The Skast, jak zawsze, na przemyślenia, dobry czas. Masz rację. Te twoje tutaj wnioski czasami przerażają mnie, bo są tak trafne, jak te moje prognozy astrologiczne, których wcale nie jestem pewien. Ale dzięki tobie mam tą pewność, że to, co chciałem, to uzyskałem, bo no chociażby teraz ten rak, to jest do zastanowienia się, tak jak tutaj do przemyślenia. To nie jest do realizacji, to jest właśnie myśl. To jest, słuchaj, to jest genialne słowa, to co zawsze tutaj dokładasz, bo ja bardzo lubię, kiedy stawiasz to jeden wyraz, bo po co więcej, no to co będziemy nawijać makaron na uszy i kobiety to lubią oczywiście, no one są wtedy bardziej ale rzeczywistość czy to lubi? Rzeczywistość. Ja uważam, że zawsze jest ten problem jakikolwiek, że lepiej pozostawić to rzeczywistości rozwoju, czy też jestem. I tyle. I żyję. Bo mam świadomość tego, co robię. A jeżeli znam swój kompas i idę tą drogą i wiem, czy mam odpocząć, czy mam przystanąć, czy mam rozważyć następne moje kroki, to każdy krok jest podejściem do następnego dnia. No i cóż. Do zobaczenia, bo za dużo powiem. <laughs> I powodzenia w życiu. Czołem.